Piątek, 6 września, Marta Padiuczenko, zapraszam na magazyn miejski. A w dzisiejszym wydaniu Chevron w Andrzejowie, Dzień Energetyka, wręczyli odznaczenia. Firma Chevron zakończyła prace poszukiwawcze w Andrzejowie. Nie ma tam gazu łupkowego.
Blisko półtora roku temu firma Chevron, która posiada w Polsce koncesję na poszukiwanie gazu łupkowego, uruchomiła odwiert poszukiwawczy w Andrzejowie na obszarze koncesji Frampol. Głębokość odwiertu wyniosła blisko 3,5 km. Wiercenie prowadziła Nafta Piła, jednak gazu łupkowego tam nie znaleziono. Obecnie lokalne władze liczą korzyści, natomiast przedstawiciele firmy Chevron zachwalają współpracę.
Teren wiertni jest zrekultywowany i tak jak obiecaliśmy, zreperowaliśmy drogi i zrobiliśmy nawet coś więcej. Zafundowaliśmy chodnik dla miejscowej ludności.
W zasadzie konfliktów żadnych tutaj na terenie powiatu nie mieliśmy. Także możemy podziękować za dobrą współpracę. Firma Chevron po sobie zostawia tylko i wyłącznie pozytywne wspomnienia.
We wsi Andrzejów nie doszło do protestów. Mieszkańcy również nie odczuli wielu niedogodności związanych z poszukiwaniem gazu. W zamian otrzymali 1300 metrów drogi i chodnik, a pole, na którym znajdowała się wiertnia, jest już przygotowane pod uprawę.
Blisko 40-letnia droga. Występowały tu dosyć często przełomy w okresie wiosennym. Droga generalnie w okresie wiosennym była zamykana częściowo, gdyż no, trudno było tutaj przejechać.
Obecnie nowa droga, sfinansowana przez firmę Chevron, stanowi wygodny skrót między gminami Godziszów a Modliborzyce.
6 września zamojscy energetycy obchodzili swoje święto. Jest to okazja do wręczeń najważniejszych odznaczeń państwowych.
Polskie święto branży energetycznej jest okazją do wręczenia najważniejszych odznaczeń państwowych, resortowych, a także dyplomów uznania. 6 września w siedzibie zamojskich oddziałów PGE Dystrybucja SA oraz PGE Obrót SA odbyły się uroczystości z okazji Dnia Energetyka. Gospodarzami uroczystości byli dyrektorzy obu oddziałów Jan Wójtowicz i Piotr Boratyn.
Dzień Energetyka jest ważny dla nas wszystkich z kilku powodów. Po pierwsze, jest to czas, kiedy podsumowujemy nasze dotychczasowe działania, oceniamy ich realizację, ale także dyskutujemy o tym, co będziemy Robić w przyszłości, w najbliższych tygodniach, w najbliższych miesiącach. Drugi powód to jest taki bardzo istotny. Jest to dzień, kiedy najlepsi nasi pracownicy spotykają się na tej sali, bez których, jak wiemy, realizacja wspomnianych planów, zadań nie byłaby możliwa, sukcesy by nie było możliwe i wasze zaangażowanie w tą działalność, wasze zaangażowanie w dystrybucji energetycznej jest bardzo istotne i dzisiaj z tego tytułu zostaniecie docenieni.
Wśród nas są pracownicy, którzy w swoim doświadczeniu mają 20, 30 i więcej lat pracy zawodowej. Wśród Państwa są tacy, którzy dzisiaj dostaną odznaczenia, dyplomy, nagrody za ciężką pracę. Reprezentujecie całe nasze dwie firmy, ale to jest zamojska energetyka. Przez te ostatnie kilka lat doświadczyliśmy i Państwo, i my jako kadra zarządzająca wiele wyzwań ciężkich, trudnych, okupionych potem, wysiłkiem, ale też i satysfakcją.
Prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Bronisław Komorowski uhonorował osoby zasłużone w służbie państwu i społeczeństwu. Za wzorowe, wyjątkowo sumienne wykonywanie obowiązków wynikających z pracy zawodowej wręczono złote i srebrne medale za długoletnią służbę. Otrzymali je pracownicy PGE Dystrybucja Oddział Zamość i PGE Obrót Oddział z siedzibą w Zamościu. Wręczono także odznaczenia ministra gospodarki za zasługi dla energetyki. Pracownicy PGE Dystrybucja otrzymali także statuetki zasłużone dla energetyki zamojskiej i dyplomy uznania oraz dyplomy dla pracowników wyróżniających się w zakresie stosowania przepisów i zasad BHP w pracy. Dyplomy uznania swoim pracownikom przyznał także dyrektor PGE Obrót S.A. Oddział z siedzibą w Zamościu.
Członkowie Towarzystwa Wiedzy Obronnej Oddział Zamość otrzymali odznaczenia Federacji Stowarzyszeń Rezerwistów i Weteranów Sił Zbrojnych Wojska Polskiego.
Rada Główna Federacji Stowarzyszeń Rezerwistów i Weteranów Sił Zbrojnych Rzeczpospolitej Polskiej nadała odznaczenia członkom Towarzystwa Wiedzy Obronnej Oddział z siedzibą w Zamościu.
Ona zrzesza wszystkich weteranów i rezerwistów Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej pod patronatem prezydenta Bronisława Komorowskiego. Członkowie Towarzystwa Wiedzy Obrony otrzymają dzisiaj Krzyże Zasługi za działalność na rzecz Towarzystwa Wiedzy Obrony, szerzenia wśród młodzieży historii oręża polskiego oraz bieżących zagadnień z dziedziny obrony.
Honorowe odznaki za zasługi dla Federacji otrzymali Ryszard Homa, Adam Waga, Krzysztof Pszenniak, Waldemar Fusiara, Jerzy Homa, Paweł Kiernikowski, Jan Żyłowski, Lech Połetko, Zenon Belina, Arkadiusz Hubala, Tomasz Łazorczyk i Bolesław Kołtun. Odznaczenia wręczyli podpułkownik Adam Pilip, komendant Wojskowej Komendy Uzupełnień w Zamościu, a także Ryszard Homa, prezes Towarzystwa Wiedzy Obronnej Oddział z siedzibą w Zamościu.
To już wszystkie informacje przygotowane dla Państwa. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.